Jesteśmy dalej. Chciałem coś zrobić. Wiadomo, że jest. Widzicie tylko mój gameplay, jak zakładam świat i trochę na nim buduję. A jest tylko mój dodany głos. Po prostu. Po prostu głos. Jak ja nienawidzę tej jednej nagrywarki. Mówię zaraz. Tak mnie wkurzyła. YouTube, dobrze, że... O Boże. Czekajcie. Dobra, teraz mogę gadać. Widzicie mój gameplay? Nie no, wiadomo, że to ja nie włączałem internetu, tylko... To jest mój gameplay po prostu. Jak na niego reaguję niestety troszeczkę dobrze. I tak wszystko wywlekło się do góry nogami. No i można powiedzieć jedno. Zgubiłem niestety. Reagował na swoje pliki. Tylko jakbym ich nie usunął. Za wkurzenie się. Mój plan był nikły. Tak chyba już wszyscy widzieli, że zmieniłem. Nie zmieniłem mi wszystkiego. Pod tym odcinkiem jeszcze napisałem komentarz, co tam jest zmiana. Niestety straciłem już ten film, bo jest cały zbagowany, nie da się obejrzeć go. Żaden nie działa, nic. Tylko ja jedynie go obejrzeć. W komentarzu jest wszystko miało być wgrane. No to po kolei. W komentarzu było wklejone, że zmieniam opis kanału. Już niedługo zmieniam. No i czekałem na tylko jedną rzecz, którą mogłem zrobić.
No i to naprawdę jestem zdziwiony, że... Dobra, gadaj dalej. Opis będzie zmieniony już jutro. Jutro będzie zmieniony opis. Wolski Plus. Będzie taki kanał, nawet już niedługo będzie. Wszystko będzie zmienione. Jutro. Będzie wszystko hulało, próbowało. No i kilka dni przerwy. Bo mnie wkurzyło tylko jedno. Wkurzyło mnie tylko to, że nie mogłem naprawdę bez... Jak nie wiecie, jak mnie bardzo wkurzyło. Wkurzyło mnie jedynie to, że montaż prawie idealny. Opis już na pewno widzieliście, jak wygląda prawdziwy Wolski. Tylko można powiedzieć, że ktoś by powiedział, że nic tego nie widać. Troszkę widać. Złego filtru dałem. A to jest mojego serduszka. To było z mojego serduszka. To zrobiłem. No i jestem niestety trochę wkurzony, że film nie wyszedł, bo dźwięk się nie nagrał. Naprawdę dźwięk się nie nagrał. Co mówiłem? Wszystkie ważne rzeczy, co mówiłem. I co w komentarzu się wkleiło. Nic. YouTube niestety... Nie wiem, co się stało z tym filmem do końca. Bo niby na YouTube powinien wejść, a nie weszedł. No i właściwie streszczam wam. Na YouTube nie weszedł. Dostałem nawet miły Gmailik, którego szybko usunąłem i nie mam wam pokazania. Że nagranie było zbyt nieodpowiednie. Zbyt nieodpowiednie dla młodszych, nie wiem, trzylatków albo na jakiś tam ten, nieodpowiednie. No, jestem wkurzony. Dźwięk się nie nagrał, nic się nie nagrało. Mogę nawet pokazać, jak to się nagrało. Tylko na innym odcinku, co wy na to? Pokażę. To będzie króciutki odcinek na pewno, ale pokażę wam, co się zmieniło.
Jak już rzuciłem ten odcinek, to tam o pan. No i naprawdę jestem wkurzony. Możecie... Jestem wkurzony, bo nie wiem, co robiłem. No, jestem naprawdę w wielkim zaskoczeniu, że nie działał mikrofon. Nie działa mikrofon na tym montażu. Nic nie nagrało się ze dźwięku. Nagrywało się tylko bez dźwięku i dziękuję za dziś.